Oczywiście w sport należy inwestować, warto inwestować. Przede wszystkim kluby sportowe kreują cechy charakterów tych najmłodszych, którzy później stają się zawodowcami lub też amatorami grającymi czy uprawiającymi sport w różnych dyscyplinach. Jedno nie ulega wątpliwości, że baza sportowa w Lesznie przez wiele, wiele lat była modernizowana. Wybudowaliśmy nowoczesne obiekty sportowe, ale przed nami kolejne wyzwania.
Miasto Leszno nieustannie inwestuje w sport dzieci i młodzieży, w naszą wspólną przyszłość.
Oprócz modernizacji i kolejnych planów związanych z remontami obiektów sportowych na terenie miasta Leszna, chcemy wybudować nowoczesną salę gimnastyczną przy szkole podstawowej nr 7. Jest to szkoła najbardziej usportowiona w Wielkopolsce i należy jej się nowoczesny obiekt sportowy.
Konsekwentnie inwestujemy w sport. Nowa sportowa hala dla najbardziej usportowionej szkoły Wielkopolski.